Według Site China Morning Post Trump ma oprzeć się na miliarderach Musk, Schwarzman, ten od Blackstone i tym podobnych w kształtowaniu relacji z Chinami. To, że Trump odrzuca stary establishment, zastępując go biznesem i big techem, jest dobrym prognostykiem stabilizacji relacji amerykańsko-chińskich. Biznes nie ma ochoty na konfrontację z Chinami. Wyrównanie boiska tak, ale nie decoupling czy ideologiczną zero-jedynkową konfrontację, jak widzieli to neokonserwy albo liberalni imperialiści. Natomiast to, że Trump chce prowadzić rozmowy z Chińską Republiką Ludową za pomocą nieformalnych kanałów, omijając Departament Stanu, pokazuje, jak trudno jest realizować politykę inną niż uświęcony konsensus. Dokładnie jak kiedyś duet Nixon i Kissinger wobec Chińskiej Republiki Ludowej. Chcąc doprowadzić do odwilży z Chinami, nie mogli polegać na urzędnikach, którzy ani nie chcieli, ani nie potrafili dokonać tak znacznego zwrotu.